Witam w challenge'u. Jak znasz swoją przyjaciółkę? Jest ze mną dzisiaj moja asystentka i najlepsza przyjaciółka.
Emilka. Nie.
I dwadzieścia łapek w górę i jedziemy z kolejnym challenge'em. Zapraszamy.
Pierwsze pytanie. Jakie są trzy moje ulubione kolory?
Czarny, biały i niebieski.
Tak. Tak. Tak.
Jaki jest mój ulubiony, dwa ulubione kolory?
Czarny i szary.
Dobrze. Jaka jest moja ulubiona zupa? Aha, teraz ty.
Pomidorowa.
Teraz ty.
Trudno, ja też powiem. No, y, pomidorowa.
Okej, teraz ty.
Ile lat miałam, jak poszłam do szkoły?
Siedem?
Tak. Jakie są moje ulubione kwiaty?
Lilie wodne?
Tak.
Okej, teraz ja. Co lubię najbardziej robić?
Grać, na, grać w Minecrafta.
Dobrze, ale bar- czasami tak.
Jakie... Ale i tak dobrze zgadłam.
No dobrze.
Jaki jest mój ulubiony przedmiot w szkole?
Polski?
Tak.
Jak chciałabym mieć na imię?
O, wow. <laughs> Ty, Milena?
Nie, Weronika. Okej. Teraz
W której klasie zaprzyjaźniłam się z Agnieszką?
pierwszej.
Drugiej.
Okej. Okay. Kogo nie lubię najbardziej z naszej klasy?
Oliwii Kokoszki.
Dobrze.
Żeby ona tego nie widziała. <laughs> No, to ja jak dorosnę, kim bym chciała zostać zamiast fryzjerką?
Weterynarzem?
Uj.
Takim
Architektem.
architekt? Uuu.
Robię projekty domu.
Okej. W co się zamieniam, gdy jestem zła?
Diabła.
W lwa.
<laughs> Kto jest moją ulubioną piosenkarką?
Okej, też.
Nie musi być polska. Nie, sama zapomniałam, co to jest. Aha, no, jest Polką. Śpiewa angielskie piosenki.
O matko, no nie wiem.
Tą, którą ci dzisiaj pokazywałam.
Eee, nie wiem to.
Margaret.
Um, Margaretka.
Margaret.
Okej. Ile miałam lat, gdy, gdy poznałam, gdy się poznałam z Anią?
Się...
Anią?
Jesteście prawie kuzynkami, więc... Cztery? Ile?
Sześć. Okej, teraz ty.
Y, dobra. Y, jaka pora roku jest moja ulubiona?
Lato.
Nie.
Zima.
Nie.
Jesień?
No.
Serio?
Nie jest za ciepło, nie jest za zimno.
Okej.
Jest moja urodzina.
Jaka jest moja ulubiona piosenka?
Eee, ojeju. <laughs>
Dalej.
No myślę. Twoja ulubiona piosenka, nie. Twoja ulubiona piosenka, nie wiem.
Fadel.
Mówiłeś, że to było, była twoja ulubiona piosenka.
No, mniejsza z tym. Okej, teraz ty.
Yy, poczekaj. Jaki miesiąc najbardziej lubię?
O matko. Czerwiec?
Nie.
Maj?
Nie. Nie. Tak.
<clears throat> Za czwartym razem, no naprawdę.
<laughs>
Jaka jest moja ulubiona gra w grupie?
Głuchy telefon?
Nie. Zbijam.
Aha, ten! No tak.
Okej, teraz ty.
I moje ostatnie pytanie. Jakie zwierzątko jest moje ulubione?
Świnka morska.
Tak.
Okej, i moje też ostatnie pytanko. Jaka zabawka najczęściej, jaką zabawką najczęściej bawiłam się, gdy miałam pięć lat?
Barbie? Barbie?
Nie.
Nie wiem.
Barbie. Lalki Barbie. Czy ty tak kumasz? Ty? Tak, ja. Więc mieliśmy na dzisiaj dziesięć pytanek. I tak jak mówiłam, subskrybujcie, dwadzieścia łapek w górę i będzie kolejny odcinek z challenge'u.
Subskrybujcie.
Subskrybujcie, jak asystentko, asystentko coś tam mówi.
Nie jestem twoją asystentką!
Cicho bądź. <laughs>
<laughs>
Tego nie było.
Tego nie było, nie widzieliście tego. No to papa.
A tak w ogóle łapka w górę.
Albo w dół.
Tak. Cicho bądź. Łapka w górę. <laughs> Łapka w górę. dwadzieścia subskrypcji
Kolejny odcinek.
w challenge'u. Trzymajcie się.
Nara.
A, tak gdzie, gdzie, czekaj.
Co?
Napiszcie w komentarzach, jaki chcecie challenge, jeśli nie.
I czy mnie lubicie?
I czy mnie lubicie?
Nieprawda.
Cicho.
No, bądź cicho. <laughs> Tego też pa, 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 pa.
Trzymajcie się i cześć!